Już po raz 10. będziemy gościć tenorów na dziedzińcu Zamku Książąt Pomorskich. Cieszę się ogromnie, że ten jubileusz będzie teraz właśnie, bo za miesiąc zapraszam Państwa na koncert, gdzie wystąpią laureaci 10 ostatnich turniejów. Ale teraz mamy sam turniej. Wystąpi 13 śpiewaków, z czego 5 jest z zagranicy. Do wyboru jest wiele utworów, bo usłyszymy aż 26 utworów śpiewanych i dwie uwertury. Myślę, że ten turniej będzie trudnym turniejem, dlatego trudnym, że już jestem po próbie i wiem, że to turniej, który zgromadził bardzo dobrych śpiewaków. No ale wybór należy do Państwa. Każdy z Państwa otrzyma różę i ten, który zbierze najwięcej róż ze śpiewaków, ten zostanie zwycięzcą 10. turnieju tenorów. 20:30, sobota, dziedziniec Zamku Książąt Pomorskich. Zapraszam.